Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Sobota, 8 dzień stycznia, dogrywka w Bischofshofen na skoczni imienia Paula Oberleitnera. Nauczyłem się, tak długo tu jesteśmy. Dziś zawody indywidualne z cyklu Pucharu Świata, ale zanim to 13:30 trening, 14:30 kwalifikacje i 16:00 rzeczony konkurs. Czemu trening zacznie się później?
Trening rozpocznie się później, ponieważ zawodników, którzy w nim wezmą udział, jest bardzo niewielu. Mimo że na liście startowej też nie ma za wielu skoczków, bo jest chyba 62.
Dwóch?
Natomiast w tym treningu z nieoficjalnych informacji wiemy, że wystartuje najwyżej około 30 skoczków.
No tak, mieliśmy tutaj już trzeci konkurs turnieju, czwarty konkurs turnieju. Dzisiaj zmiany marketingowe, bo tu zupełnie nowi sponsorzy, troszkę mniej zawodników, Austriacy bez krajówki i Polacy. W pięciu niezmiennie.
Niezmiennie w pięciu i wiemy już, że ta piątka też wystartuje w tym treningu, więc mamy nadzieję, że będą w czołówce treningu, ponieważ naprawdę niewiele ekip ma odpuścić, między innymi Niemcy, nie wiem czy też również nie Austriacy. No nasi skoczkowie tutaj nie pojechali nigdzie na jakiś trening, z tego co nam wiadomo, na żadne skocznie, raczej tutaj była motoryka, był dzień w hotelu. Miejmy nadzieję, że ten taki odpoczynek, troszkę może świeża głowa, to wszystko zaprocentuje dzisiaj, no i ten start będzie bardziej udany.
Taka dobra skocznia, no to jedziemy. Trzeci konkurs, jutro czwarty, byśmy tutaj jeszcze za 2 tygodnie posiedzieli, no bo pogoda tu jest doskonała. Trzeba to podkreślić, że to jest obiekt stworzony do uprawiania skoków narciarskich. Miejsce, w którym on się znajduje, on jest tak opatulony drzewami, że tutaj po prostu jest sprawiedliwie.
Tak, a poza tym też tutaj mamy szczęście do pogody akurat i te turniejowe zmagania odbywały się bez problemu, w dobrych warunkach, oprócz tego, że trochę tam padało, ale dzisiaj w ten weekend też nie przewidywane są żadne podmuchy wiatru większe, troszkę jutro ma popadać śnieg, ale to też nie będą jakieś takie opady gigantyczne, żeby był jakiś problem z przeprowadzeniem zawodów, więc naprawdę obiekt jest fajnie położony, no i też prognozy są dobre, więc nic tylko skakać.
14:30 kwalifikacje w Eurosporcie, w Playerze, no i zawody od 16:00 TVN Eurosport Player, bo zawsze pytacie, gdzie te skoki można obejrzeć, no to właśnie tam, a obejrzeć będzie można też potem wywiady, zdjęcia przeglądać na skijumping.pl, wyniki, wypowiedzi, my się stąd nie ruszamy.